Okej.
Dobra, siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj gramy z moim kolegą.
Elo widzowie, my się znamy.
Oczywiście to jest Stelsius.
My się znamy.
To wbijajcie też na jego kanał. Ogólnie będziemy dzisiaj znowu grać bedy, bo jakby inaczej, bo nie mamy co robić oczywiście w życiu. <clears throat> O Boże. Dawaj tą rundkę. Jestem u ciebie w party.
No co jest? Nie mogę <laughs> dołączyć raz do party.
No dobra.
O, jest, dobra.
Jakby jeszcze zrobię to.
Nie, widzowie, ocencie jego skina po raz drugi. Ma nowego, co robił wczoraj, ostatnio.
No.
Znaczy, no nie wiem, wczoraj albo ostatnio. Więc good, good.
No bo thedark King, nie, oczywiście.
<clears throat> thedark King. Gra razem z, pomimo niesławnym, może trochę, z Celsiusem. Nie no. A ile to masz kanał już?
Miesiąc? Miesiąc i pół.
No to ja mam prawie półtorej roku.
Ty masz.
Ja mam ponad rok.
No.
Good, good. Musisz do mnie kiedyś przyjść i zrobimy live'a urodzinowego, bo nie wiem, tak po prostu. Ponudzi mi się, a i tak niedawno temu miałem urodziny, i widzisz, szary mamy.
Ej, pasuje do mojego ski. Ej, zakrywa mi oczy, jeśli.
No bo ja mogę wybierać jednak kolory, <laughs> więc git.
Ej, jeśli się patrzy na dół.
Następna gra, gramy zielonym, okej?
Okej. Ej, ale jeśli się patrzy na dół, to mi zakrywa oczy całe. A do tyłu? Czekaj, F5.
Nie, tu nie widać ci. Znaczy trochę twarzy ci widać, jak sobie, nie wiem, no. Kurde, ale małe biurko dosłownie i nie mogę tak manewrować myszką jak zawsze.
Uwierz mi, ja też.
Ja muszę zakupić biurko.
Te takie podwyżane, te takie
Tak, ja dosłownie muszę sobie kupić, ja sobie kupię nowe, większe biurko za tą kasę, co sprzedaję brainroty.
że to takie podwyżane, nie? To takie, wiesz, co można
Znaczy, no, znaczy nawet nie musi być wysokie, ważne, żeby było długie. Ale nie wiem, czy tu na metraż pójdzie. Więc jeszcze będę nad tym myślał.
Ja chcę te takie biurko, co można regulować wysokość, nie? Bo jest takie OP.
No dobra. No akurat jest G. Nie będę się kłócił, jest dobre. Co nie?
No.
Oj. Nie wiem, ja już sobie będę zbierał na zbrojkę żelazną, bo tak. Daj sobie tutaj.
W ogóle muszę sobie potem zrobić, żeby na
Jak się do nich budujesz. A czemu ty robisz upa? Możesz się budować z bridge'em z upem. Możesz robić tego. Po prostu speed bridge'a do góry albo zwykłego bridge'a do góry.
A człowieku,
Dobra, daj, ja się buduję. Daj mi się budować.
człowieku, jak ja.
Całe życie rozkopałem. Trzeba po prostu.
Ty mi całe życie rozkopałeś właśnie.
Lecimy tu. I potem się... Łe! Kurde!
Ja jestem debilem, nie? Ja chciałem wskoczyć tamten, a tam się przecież nie da, bo na tam gdzie jest,
No, trochę failik.
tam gdzie jest płotek, tam nie można kurde wskoczyć. Ja jestem OP głupi naprawdę.
Dałem ci połowę mojego lutu.
Jestem taki OP głupi.
Nie wiem, ja dałem ci połowę mojego lutu, <laughs> ja sam teraz nie mam lutu, no dobra. Trudno. 16 bloków. Drip Chip Gang.
Ja mam 64 bloki.
No ja mam jedno TNT.
Ale oni siedzą w bazie, ale w sumie... Kurde, jeden wyszedł.
No w sumie!
W sumie, ale w sumie to są bodziki.
O kurde, no to mnie teraz. Czekaj, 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 czekaj. Ja puszczam najpierw TNT, potem ty puszczasz, okej? Tylko najpierw daj mi się do... Nie mam bloków! Dawaj, podbuduj się tak samo jak ja.
Dobra, cicho.
TNT, spuszczaj, spuszczaj, spuszczaj!
Rozkopaj to.
Ja, Didi.
No, przez ciebie wylecę.
Niż beda, niż beda, niż beda.
Wyleciałem przez ciebie.
A. Sorry.
Bo postawiłeś TNT. Mogłeś uprzedzić, że postawisz TNT.
Deda.
Jezus, co mi jest z klawiaturą, no zwali mnie coś zaraz, no.
Leży. Nie wiem, sorry, sorry, że cię wybiłem.
Tak to jest, gdy się kupuje klawiaturę, tak to jest, gdy się kupuje klawiaturę tylko za 120 zł.
Ale tak szczerze, mój błąd, nie? Że cię tak zabiłem. Ja stary mam dosłownie na biurku, nie wiem, 150 zł <laughs> chyba. Tak na oko mówię, nie tak, że dosłownie.
Ja dobra, mogę kupić...
Ja idę zaraz zwojdować ogólnie, że robię voida, że po prostu no spadam do voida specjalnie. Tylko sobie schowam wszystkie itemki do ECK. Tak, nie mam nic.
Ja mam Fireballa i...
Ja potrzebuję po prostu HP, co nie?
Jak ja mam Fireballa i 4 TNT.
4 firebole? Nie.
Nie. Fireballa i 4 TNT.
To git. Nie powiem, że nie.
Czy oni żyją w ogóle, żółci?
Boże. No nie, ja tam kogoś tam zabiłem, nie wiem, no kogo. Side down.
A nie, bo to byli biali, nie? Tych, co zabiliśmy.
No, ale był jeden. No.
Aha, dobra.
Jeden biały był. Biedny sam gra.
Biedaczek.
No real.
<laughs> Kolegów nie umiał znaleźć do grania.
<laughs> Myślał, że gra sola, przyszedł i łączył duo. Nawet sam grał, o kurde.
To ty? Jezus, nie strasz.
Ja? No luzuj! Spodenki.
Ej, zaraz zrobię.
Ja, żebym nie spadł, co nie, bo mam dwa TNT, żelazny mieczyk.
Ale bym ci mógł zrobić takiego trolla, że teraz dwoma fireballami tak.
To ja bym zrobił fireball jump, z dwoma fireballami, to byś mnie wybił tam.
Już myślałem, że dedasz, co nie? Przez chwilę.
Dobra, bo jeszcze...
Cyk, 4 i mamy sharpa. Ja jedyną sharpness na mieczyk zrobić. Że się więcej bili.
Pff, ich nawet nie ma w bazie.
No to idź do nich, albo czekaj. Jak zrobię sharpa, dobra, cyk i będziemy zaraz jeszcze więcej bili niż wcześniej. Jedno TNT, dobra, cyk, jeszcze cyk. A to tego nie mogę otworzyć. Dobra, luz.
Co? Oni nie mają łóżka.
Nie mają niebiescy łóżka?
A, nie.
Mają!
To nie są niebiescy, to są
A to akurat to nie mają.
akwarystyczni. Ale patrz.
No to idziemy do niebieskich, buduj się do nich i potem idziemy do blue zniszczyć beda.
Coś gadasz?
To lecimy do blue.
Ty coś gadasz?
Ja idę już.
Ty coś gadasz?
Lecimy do blue.
Zobacz czat.
Ja pierdzielę.
Ja mam...
No coś gadałem, no ale już chyba wolę nic nie gadać.
Człowieku, ja mam 9 TNT.
Nie, no żartuję, że on 4 i mi to wystarczy.
Więcej... Ej, zniszczone łóżko, co za...
No, to już GG.
Dobra, nas nie było w bazie. Nas nie było w bazie, niech tam płaczą.
Nas nie było ważne, co nie ma co się dziwić, tak szczerze.
Dobra, ale z kim my jeszcze ten... W sumie, a, bo pewnie Blue się wkurzyli, Blue się...
Drogi nam zniszczyli, będą oni tu idą zaraz, czekaj.
Ej, Blue tu przychodzą, Blue do mnie idą. Chodź tu szybko.
Lecę, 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 luz, luz. 3 firebole! Opa.
Odbił TNT, odbił tego. Odbił Fireballa.
Gdzie?
Rozsadzam mu tego.
Lecę, lecę, lecę.
Rozsadzam mu drogę.
Uważaj, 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 uważaj. Ja lecę. To, spokojnie, to ja. To ja, to ja, to ja.
Jakby ja robię im bombardę, jeśli oni do mnie przyjdą. Ale kapuśniak z niego. Chodź, chodź, wracamy do tej bazy.
Wystarczyło im pod zniszczyć. No jak on został na jednym? Czekaj. Co to jest?
Chodź, chodź do ich bazy, chodź do bazy tych typów.
4. Czekaj, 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 czekaj. Oni też nie mają beda. Jednego nie ma. Możemy na nich lecieć, bo przecież oni się nie respią. Nie mają beda. Już.
Ta, tylko że ja nie mam budulca tyle.
To debil. To debil. Dawaj go, dawaj go. Gdzie on jest?
Gdzie on żyje? On nie żyje, on spadł z wysokości umarł.
Został wyeliminowany. No to fajnie się tam wyeliminował. Wylaminował.
<laughs> Wraz...
Wiesz co, ja kupuję nam ochronkę 2, czy chcemy mieć troszkę więcej tego itemków?
Braci ja bym itemki, ja bym itemki.
No już się itemki chyba nie opłacają, nie? Chyba lud się już nie opłaca.
No nie jestem pewny, bo wtedy jak będziesz miał diamentowy ten, jak będziesz miał diamentowy...
No, no,
Ja mam 13 TNT, a ty coś gadasz.
no,
I Fireball.
no to daj dwa, proszę.
Człowieku, co ty prosisz o to?
Leci różowy, leci różowy, leci różowy!
Czekaj, to ty mi całe wywaliłeś!
Nie.
Ach, całe mi wywaliłeś, masz!
A ja zduplikatowałem, bo ja miałem 7 jeszcze. What the hell?
Nie, zduplikowałeś?
Ej, ja miałem 7. Ja mam teraz 18.
Nie! Luzu, pokonamy go, mamy szarpa. No i tak mu zrobiłeś tego Kazachstanu drażaj.
Wiesz co?
<laughs>
Żeby on miał trudniej.
Ty! Co to było?
Ty żyjesz! Żyjesz, na szczęście, Boże, już się zastanawiam, że dadłeś.
No. No ja właśnie już myślałem, prawie już myślałem. Dobra, chodź. Bo go tu nie ma, on sobie poszedł na środek. Dobra, chodź, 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 idziemy do nich.
Dobra, jak człowieku, ja mam jeszcze 10 TNT.
Leci, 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 leci! Kurde, nie wiem, ja się pośliniłem przez przypadek. Bro. Dobrze, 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 dobrze. Co ty robisz? Ja dednę!
<laughs>
Ty!
Ja mu robię Kazachstan, no to jest nie gadać.
Dobra, widzowie, macie go subskrybować za to, Maxia. Jesteś jakiś inny.
Ja mu niszczę cały czas to, żeby nie przyszedł.
No ale ty! No właśnie ma przyjść! No właśnie ma przyjść! No co ty robisz?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj teraz go.
Ja pierdzielę. Nie wiem, ta gra jest najlepsza.
Dawaj, dawaj teraz go. No, ale czemu ja spadłem?
Nie! Nie! Nie!
Ej, albo... Ej, dobra, klawiatura Ej, dobra, bo...
Ej, ale dobra, on dead, uważam, że to dead.
Dobra, ale mi... Wiesz, dlaczego ja umarłem? Bo mi klawiatura zaczęła iść do przodu.
No bo nie... No dobra, to patrz z widzami na mój gameplay.
Dobra, czekajcie.
Kurde, nie na gameplay, tylko na game.
Widzowie, idziemy patrzeć tego Skibidi Toileta, nie?
No właśnie, jestem taki...
Ale Lizleli.
Nie mam fireballa dosłownie, ja próbuję zniszczyć beda zielonym, no. Jestem jakiś dobry umysłowo?
Przydałoby się moje 10 TNT.
<laughs> Które wywaliłeś na jednego typka.
No.
Dosłownie.
Ja jestem głupi, ja jestem OP głupi.
A ja nie mam bloków zaraz, ja będę musiał zaraz skakać. Wiesz co, zwolnimy jak mamy jedno.
Nie, nie skacz, nie skacz. Paweł, nie skacz, Paweł Jumper.
Paweł Jumper. Idę po MC, bo jestem sugar.
Musisz pinków rozwalić chociaż, albo zielon.
Uhuhu, trzy! Trzy gemsy mam.
Ja ci powiem, czy zieloni mają, a nie, bo nie mogę sprawdzić, czy oni mają tego. Ale oni się biją z pinkiem jednym, zieloni.
Dobra, gdzie jest wolna baza, żebym mógł wejść na spokojnie? Tutaj! Ja pierdolę, sprawiło mnie to. Ej, dobra.
Pinki mają prawie wolną bazę.
Deadły są?
Nie dodam.
Pinki mają prawie wolną bazę. Chyba tam jeden jest.
Ale wiesz co? Oj, no nie wiem, dobra, doskoczę. Ja dosłownie, wiesz, ile ja mam bloków?
Ej, pinki mają wolną bazę, nikogo nie ma w pinkach.
Ale ja muszę sobie bloki dobrać. I zbrojkę sobie.
Ale tu są mosty zrobione.
Ej! Ja pierdzielę, ale stres, to nie? Już myślałem, że dedam.
<clears throat> Ale tu są przecież ale tu są przecież mosty zrobione, człowieku.
Czekaj, kupię sobie ochronkę. Znaczy, ja wiem, że są zrobione mosty, no ale.
A sprawdzimy.
No czekaj. Co sobie kupić za te 6? Dobra, no nie wiem.
Dobra, śpiesz się, bo mam 13 minut odcinka.
Twoja drużyna zyska dodatkowe
Mam już 13 minut odcinka.
13 minut? To nie wiem,
No, kurde, różowy się buduje do siebie, do bazy.
jak chcesz, to możesz skończyć i zrobić drugą część przecież. Zawsze.
No w sumie.
Drugą część odcinka, to nie? Bo ja też tak robiłem, że gram bedy i mi się skończył czas, że się mi już powoli kończył i zrobiłem drugą część. Możesz sobie zrobić drugą część odcinka, co nie? No to też ja bym ci tak polecał, jak chcesz.
No ja mogę w każdym momencie zakończyć nagranie.
No to weź teraz może zakończ i robisz drugą część od razu, co nie?
Dobra, to się chwilowo z nimi pożegnam. Bibi, bye bye.